Siema ziomale, w kolejnym odcinku O G Life, jak widzicie, jestem aktualnie z Karolem w Polsce. Przenosimy się najpierw do Dubaju, w którym zobaczycie zwykłego daily vloga, typowego naszego vloga z Dubaju. A teraz przenoszę was do Karola, który wam pokaże odbiór Audi R S trzy po modyfikacjach.
Dobra ziomale, dam wam szybki przerywnik we vlogu. Jestem chwilowo w Polsce, Oliver też jest w Polsce, jest frajerem i do mnie nie podjechał. Odbieramy właśnie Audi R S trzy z tuningu, które było modyfikowane przez ostatnie jakieś półtora miesiąca, aż już każdy o nim zapomniał. W miejscu, które się nazywa Sport Smile, właśnie drepczę tam. Możecie zobaczyć, że ledwo idę. Wczoraj grałem z Oliverem w pada, dość źle stanąłem. Skręciłem sobie kostkę, ale co nie przeszkadza, żebym odebrał auto. Także idziemy. W auto zostało zmodyfikowane na prawie sześćset koni. Wydech jest praktycznie, że na przelocie, także będzie grubo już. O, już jest, o kurwa, grubo, już je słyszę i zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Patrzcie, Audi stoi, nie tylko Audi, bo tutaj mamy R osiem, tam już widzę jakiś Lamborghini chyba, Hurakanik. Oho, ho. Jak tam? Dobrze pryka? Dobrze pryka. Kurwa ty! Grubo. No i wreszcie to auto ma sens. Jakby widzisz coś takiego i wiesz, że jakby musisz upgrade'ować, że jakby R S trzy to nie jest k***a wszystko, co nie? Że to jest entry level i trzeba upgrade'ować do tego. Dobra, nie ma co tutaj, wiesz, tripować Lamborghini. Trzeba przetestować Audi, także jedziemy przetestować Audi, bo kurwa brzmi proper i jest jak nowym samochodem po prostu, co nie? Kurwa. Dobra, jesteśmy w tunelu, robimy check. Ale to jest zajebiste, nowe auto po prostu, nie? Jak to na... Kamera i tak nie odda tego, jak to napierdala, ale napierdala nieźle. Co się dzieje?
Więc tak, jesteśmy na lotnisku, wracamy z powrotem do Dubaju. Nie chce nas puścić do naszej biznes klasy. Próbowaliśmy robić upgrade, ale nie przechodził ten upgrade, był jakiś błąd, więc po prostu robimy upgrade tutaj, który po prostu jest mniej opłacalny, ale nie jesteśmy brokasami.
Bąbel, dzięki byciu rezydentem Dubaju, podjeżdża ciągle w Polsce w jakieś zakupy, nie? Tutaj już tax free.
A, no tak. Tax free podjechało, sfinesowałem na wacie równo czterysta sześćdziesiąt złotych.
Jak się tym czujesz? Zniżka taka fajna. No. <laughs> Fines.
Haul zakupowy. Ogólnie chciałem buty kupić, ale nie było w fajnym kolorze tych butów.
No. Jakiś ty brudne już są. No, gdzie ty w tym łaziłeś?
Wiesz, sobie tam nie.
Bo wyglądają na niewygodne.
Klapki jak klapki. One się zajebiście trzymają. Tego rzepa nie tak dalej zajebiście trzymają, no.
Tak?
Także na Dubaj, no to trzeba mieć takie klapki, no. W innych klapkach w Dubaju to ciężko, nie?
Nie wiem. Ale twarde.
To easy. No to nie są easy, no kurwa.
Twarde jak beton, kurwa. No nie, no wiem, że nie są easy, ale są twarde jak beton.
Dobra ziomki, aktywujemy właśnie vlogi z Dubaju. To wszystko jest moja wina, że nie graliśmy vlogów. Karol jest na mnie trochę wkurwiony, ale przejmuję się Karolem. Jedziemy teraz na trening, na Wellfit. To nie jest byle jaka siłownia, to jest siłownia pod naszym mieszkaniem. I dzisiaj ogólnie jest trening klaty, nie ukrywajmy, dzisiaj wstaliśmy akurat o bardzo wczesnej godzinie z powodu pracy. Musieliśmy rano coś ogarnąć, odebrać produkty dla klienta i spotkać się z klientem, więc yy, obudził mnie Karol o godzinie jedenastej, co jest godziną dla nas.
Zrobiliśmy poranne zakupy, patrzcie na to, ja wam pokażę mój poranny zakup.
Poran i mój poranny zakup to jest Sky Dweller, nie wiem, czy widać, trzy dwa sześć dziewięć trzy cztery z dwudziestego roku. Zegarek taki k***a trochę lepszy niż ten jego Datejust.
Ale to też jest fajny zegarek, Datejust, czterdzieści siedem milimetrów, Jubilee, Fluted Bezel, stan jak nowy, także szczerze fajny zegareczek, w porządku, taki entry Rolex, który jakby jeden z, wiesz, takich pierwszych entry Rolexów, który ma sens.
I ogólnie, żebyście sobie nie myśleli, że my przeprowadziliśmy się do Dubaju po to, żeby tutaj kupować zegarki, to kwestia jest taka, że mieszkamy w Dubaju z powodu firmy, podatków i klientów po prostu, jacy tutaj są, bo tutaj jest dużo bogatych ludzi.
Tej siłowni, na którą właśnie wjeżdżamy, każdego w tym parkingu stać na Rolexa, co nie? Rolexa.
O, to jest właśnie Wellfit, to jest nasza siłownia.
Tutaj podjeżdżasz, Kajenik, co dalej mamy? Nowa betka, trójeczka, jakiś Dodge Challenger, dwie G-klasy, patrzcie, jedna w Brabusie. I tak każdy z tych ludzi.
Dzisiaj jest średnio, ale załóżmy wczoraj tutaj było grubo. Ale no tak czy siak, no to to jest właśnie kwestia, czemu się przeprowadziliśmy do Dubaju pod względem po prostu klientów, których niestety w Polsce jest bardzo mało, bo jednak ludzi, których stać na zakup jakiegoś drogiego zegarka, biżuterii, jest po prostu mniej.
Kolejny Urusik, patrzcie jaki ładny.
Więc tak, ty w batonika.
Za dwadzieścia złotych.
Dobra fota wleciała na story. Obserwujcie Instagrama O G, podłoga L I F E E. My zabieramy się do treningu klaty.
To jest jedna sekcja, trzeba zaznaczyć. Pod nami jest druga sekcja, tam jest strefa boksu.
No tak, tam, tak, tam jest boks, tam też jest strefa. Jeszcze jest w ogóle outdoor siłownia, więc jak chcecie sobie w słoneczku poćwiczyć, trochę witaminy D złapać, to jest idealna sekcja dla was. W Polsce nie ma takich sekcji. W ogóle w Polsce nie ma takich rzeczy. No więc zaczynamy od ławeczki, wjeżdżamy w to.
Dawaj, ile dasz radę? Na razie masz dwa. A weź tak to podrzuć i wiesz, i złap. Dzisiaj siła?
No tak średnio bym powiedział, ze względu snu mojego, bo nie mogłem spać w nocy, mojego jest strasznie gorąco, więc energii jest mało, ale i tak nie jesteśmy cipkami, więc poszliśmy na trening. I dawaj, luźno to idzie. Luźno, no. osiemdziesiąt na... Dawaj na cztery, trzy, jeszcze raz, jeszcze raz, to tylko raz. I dawaj, dawaj, idzie to, idzie to, idzie to, idzie, kur...
Kurwa. Zapomniałem oddychać i już myślałem, że kurwa, wiesz, fast out będzie na, na, na tej, na sztandze.
No to...
Powiem wam w ogóle, kto chce mieszkać w Dubaju?
Co ty gadasz? No co, polecam, no, ale Dubaj nie jest dla brokasów.
No nie, nie, nie.
<laughs> A...
Trzeba trochę wyłożyć, żeby tu zamieszkać, co nie?
Znaczy wiesz, dla na nas to po prostu nie ruszyło, bo nie jesteśmy brokasami, więc te wydatki nas za bardzo nie ruszyły, ale jak jesteś brokasem, no to no niestety, no Dubaj nie jest dla ciebie po prostu. A ja wam pokażę na mojej siłowni za dwanaście tysięcy rocznie, jak robię stówkę.
Co jeszcze opór tam widzę niezły. Oddychaj, oddychaj, jesteś cały czerwony, naprawdę. Żyłę to masz taką k***a. O kurwa, ty. Ty się nie zabij na tej sztandze.
Nie wiem, może się sobie obliczyć, ale mało na pewno, no jak...
Tam ktoś robi trening na samej sztandze, ty.
To tam jest akurat największa cipka w mieście.
O co tam chodzi w ogóle, ty?
Znaczy wiadomo, cipka, cipka, ale na nadgarstku sto pięćdziesiąt koła.
Nie mam siły żadnych ćwiczeń robić, ale robię takie.
Ćwiczenie na górną część klatki piersiowej. No i jak to czujesz?
Fajne.
Fajne? Czujesz ten ból?
Czuję, ale nie jest to idealny grip. Nie wiem, czy to nie jest fajniejsze.
Nie. Strasznie jestem dead, jak to Karol nazwał, ale ogólnie wjeżdżam w tą maszynę.
Dobra. Ale tam nie...
Dobra, Karol, rusz ten telefon, bo cały trening jesteś na telefonie.
To jest chory psychicznie.
I właśnie tutaj widzom pokazuję, jak ćwiczysz na siłowni.
Moja ręka pokazuje, że ćwiczę.
A teraz robimy ćwiczenie ostatnie i zawijamy na chatę pracować. Mamy dużo pracy, tak codziennie, praca od dziewiątej do siedemnastej. Więc ostatnim ćwiczeniem to właśnie dipy.
Masz to na szyję, nie? To nic nie waży.
A może w takim łańcuchu jakbym chodził, wiesz, na co dzień.
No. W ogóle czuć?
Czuć, czuć trochę. I dlatego, wiesz, dipy będę robił i będę wyglądał jak gangster, nie?
No dawaj. A to jest bardzo dobre siodło do nagrywania. Na siłowni.
No założę się to.
No dawaj. Zakładaj mi chaina. O kurwa, że na pewno więcej niż sześć kilo. V S Diamonds, jakby to było takie włożone, jakbyś miał tyle złota, to tyle waży.
Ej, wyobraź sobie jakby...
Ja dole, ja bym nie mógł tym chodzić.
<laughs> Ale z tym bym nie dał rady chodzić na co dzień.
No nie ma opcji, kurwa, ja już ledwo idę w ogóle.
No. Nie przeszkadza ci to, że tak huśta?
Trochę przeszkadza.
No kurwa, to tak... Jakiś taki cinematografik, kurwa. Co się zrobiło?
Kręciło mnie.
We, weź jeszcze jedno, jeden skup, no.
Bo ja zawsze normalnie tą kreatynę piję tak, że robię shota, jakbym wódę po prostu pił i tak jakby kreatynę, minimalnie wodę i siup shota. A ten wariat zawsze po prostu bierze proszek taki do buzi, on trzy łyżki tego bierze. Tak popija i stestowałem pierwszy raz. Obrzydliwe, jak można tak to pić. Kleiło mi całą buzię, chuj, nie mogłem tego w ogóle popić, ale jeszcze próbuję teraz małą porcję. Jak możesz w ten sposób przyjmować kreatynę? To jest obrzydliwe.
Nie zaspójne?
Skleja całą mordę, jeszcze popijam, to beznadziejne. I tu kreatynę przyjmujemy, a tam sprzątają twoje brudy.
O, właśnie ogólnie, byliśmy na siłowni, zrobiliśmy trening barków, nóg i wróciliśmy właśnie z treningu. Jak widać jeszcze w strojach sportowych przyjmujemy kreatynę. Do nas przyszła sprzątaczka ze swoim mężem, pani sprzątają ze swoim mężem, a nie, to nie jest jej mąż, tylko sprząta nam tutaj ubrania, prasuje.
Pani sprzątająca. Kuzyn. Kuzyn.
Powiedziałem, żeby poprasowała, bo mam pogięte ubrania i wszystko wyprasowane elegancko. No i będzie przychodziła co tydzień. Ogólnie to jest zaznajomiona już tutaj sprzątaczka z naszego dobrego kontaktu, który nam ją polecił. Już tutaj sprzątała u nas i bardzo dobrze wykonuje swoją robotę, ale zawsze ją blesujemy dobrze, zawsze dajemy więcej niż mamy dać, żeby była zadowolona. Dzisiaj ją zblesowaliśmy, powiedziałem jej właśnie, że mamy dużo jedzenia i żeby jadła wszystko, ona się bardzo ucieszyła, bo mamy taki catering Calories Lab, to jest takie, takie zdrowe i obrzydliwe jedzenie i nie ukrywajmy, że to jedzenie już nam przychodzi od tygodnia codziennie, zapłaciliśmy za ten catering, a i tak jemy taki na siłowni, jakieś inne jedzenie, bo to jest po prostu średnie.
Obrzydliwe.
No ale ona się bardzo ucieszyła, no ona widać, że wiesz, dla niej takie jedzenie to jest k***a.
Co?
Dobra.
Zamknij buzię, tak żeby ci tam to przemieliło. No. Mm, wypuść sobie brud. Obrzydliwy sposób przyjmowania kreatyny, tak szczerze. Wyplułeś jeszcze trochę.
Hmm.
Jeszcze jedną, tak?
Nie, bez przesady. Ja biorę na początku, jak nie biorę kreatyny i znowu zaczynam brać kreatynę, to po prostu przez pierwsze tam, nie wiem, cztery pięć dni biorę trochę więcej, żeby ta kreatyna się jakoś tak, wiesz, w organizmie poszła do góry.
Dobra, to ja wam kickflipa i wychodzimy. Wow. O, to był proper. O, za mało lata lubiłem tą zabawkę.
I teraz, teraz tyłem, teraz tyłem.
O, to też dobre.
Ziomale, wracamy po krótkiej przerwie. Zamówiliśmy dzisiaj dwa Lamborghini Huracany. Ja będę z Pawłem jeździł, Oliwiera trochę nie było stać po prostu. Miał ostatnio gorszy miesiąc, no ale to jest zrozumiałe. Jak ty czujesz, że jakby nie było cię dzisiaj stać na to Lambo?
Kurwa.
A my zaraz...
No, czuję się tak, że...
I zaznaczę, że zamówiliśmy to Lambo godzinę temu, a dostawa ma już być za dziesięć, więc jakby już zaraz po niej idziemy.
Takie życie, ja będę w Toyocie mojej obok jechał.
Nawet ty nie masz. <laughs>
No chuj, to postawisz mi Ubera, żeby jeździł?
No i będzie za nami. Po prostu kupimy, kupimy Ubera na jedną dobę, żeby jeździł za tymi Lambosami, bo jakby ja go nie chcę obok siebie, żeby mi jakby nie obciążał auta. Tajne, wiesz, tajne rzeczy dla klientów. Pound, Cartier, Cartier, Rolex, A P, Patek, co nie jakby. Tutaj mamy taki podstawowy zegarek, nowiutki, Cartier Santos, patrzcie na to. Resztę wam nie mogę pokazać, ale jakby to jest dowód, że wiecie, te pudełka tam nie są puste, nie? Tutaj patrzcie, zaglądacie i nagle szuflada się otworzyła i kurde, jakie znalezisko, nie? Bo pamiętajcie, to Lambo nie jest za darmo, to nie jakby trzeba przygotować plik na takie wydarzenie.
Więc ziomki, przyjechały nasze samochody. Jak widzieliście, nagrałem wam tutaj, ale niestety p***ały jebane z wypożyczalni. Niestety uznali, że przyjadą nie na dwa huracany, jak miało być, tylko jeden będzie McLaren, więc nas chcieli zrobić f***, ale my na to się nie godzimy. Się z nim właśnie teraz kłócimy, ale jak ktoś tak od początku robi biznes, to znaczy, że jest pierd... kamerem, więc niestety nie będzie naszych fajnych samochodów dzisiaj i będziemy musieli znaleźć nową wypożyczalnię i wynająć nowe samochody, no ale Paweł już nie będzie, więc niestety tak wygląda sytuacja.
No i tak to się kończy. Ja się nie daję, wiesz, ja robić. Chcieli nas dać nam McLarena zamiast Huracana z kamery jeba... No ale się nie daliśmy. Lamus jak zawsze spóźniony, czekaliśmy na niego.
A pan co?
Mógłbym ten podwózkę zapłacę dwa dirhamy.
Nie możesz, nie możesz. Ile dał?
Klucz do mojej dupy.
Klucz dał. O, drogo.
Wow. Słyszałeś to? Dobra, odjeżdżaj, no, dobra, odjeżdżaj.
Znaczy nie, w sumie...
Z pedałami nie gadamy.
Do, dobra, elo.
Dobra, elo, je, jedź, jedź, to nie ma co.
<laughs> No nie będziemy tacy teraz poważnie robimy content.
No. Właśnie, wczoraj gadaliśmy z Pawłem do szóstej rano. To znaczy, że na trzeźwo bez żadnego alkoholu, to się rzadko zdarza.
Tak.
Musiałeś to zaznaczyć, no.
Przemyślenia życiowe odnośnie kanału.
Co to jeszcze?
Paweł, my tu nagrywamy.
Kurwa, ty, ja tylko dałem pedał gazu. Taki ja ma sześćset koni?
No. No, prawie że sześćset. Zrobiliśmy mody, ominęło was
Ja.
No jak brakuje kilka zeri, by było sześćset.
to. I nasze przemyślenia są takie, że od, od teraz będzie bardzo edukujący. O G Life uczy i edukuje. Paweł zacznie.
E...
Przekaz dnia dzisiejszego, jakiś taki dla widzów, dla młodszych widzów, jakby to, co byś chciał usłyszeć.
Nie zamawiajcie, nie zamawiajcie hurakanów w Dubaju bez dobrego researchu.
Wiesz, Paweł ma trzydzieści lat. Tak.
Chciałem coś dodać.
No.
Pamiętajcie, nie przejmujcie się, korzystajcie z życia, zarabiajcie pieniądze, a jak zarabiacie te pieniądze, to korzystajcie z nich, bo po to są te pieniądze. Wiecie, o co chodzi. Ja załóżmy nic nie oszczędzam, wydaję tylko więcej niż zarabiam, ale dzięki temu przynajmniej super sobie żyję.
No właśnie, właśnie tego chciałem dodać, że jakby nie ma co oszczędzać na jedzeniu, nie? Że jakby ja jestem zdania, że trzeba wydawać dobrze na jedzenie, bo jakby trzeba dbać o siebie i o swój brzuch i ja jestem po prostu zdania, że dobrze iść, często zjeść, nie?
Tak. Tak.
Mam jeszcze, że jesteśmy teraz w takiej bardzo lokalnej ośce na Meydan właśnie, gdzie mieszkamy. Tutaj zobaczycie jakby takich prawdziwych dubajskich lokalsów, czyli na parkingu tak, Nissan Patrol, Nismo, sześćset koni będą, Defendery, Land Cruisery, no, no i właśnie podjeżdżamy, nie, na ośkę.
O.
Patrzcie, właśnie wchodzimy na tą ośkę, no wygląda to naprawdę fajnie, zobaczcie tutaj tylko ludzi w szatach i to zaznaczyć warto, że to jest trzy minuty naszego domu i właśnie Meydan, nasza dzielnica jest tak zrobiona, że masz wszędzie takie małe ośki z restauracjami, tak to się prezentuje.
I tu akurat jest ośka z premium restauracjami, bo obok jest taka druga, takimi trochę bardziej fast foodami. Tak, Oliwierze? Co dodasz do tego wszystkiego?
Tak, i ogólnie tak, naprzeciwko tutaj mamy Maxi, to jest ogólnie miejsce, w którym możesz kupić jakieś mięso, po prostu, żeby sobie zrobić, mają swoje sklepy, ale akurat tutaj w tym dokładnie miejscu nie tylko możesz kupić mięso, ale też mogą ci przyrządzić to mięso, więc robią dla ciebie steki, burgery i tak dalej. I naprawdę muszę przyznać, że jak za tą cenę, bo załóżmy za steka płacisz sto trzydzieści złotych ostatnio płaciłem, a ten stek był po pierwsze bardzo dobrej wielkości, bardzo się najadłem, był z frytkami jakimiś i tak dalej, z warzywami grillowanymi i było naprawdę czuć jakość tego mięsa, wiecie, o co chodzi. No ale już tak długo to jemy, że mi się wydaje, że nigdy nie przyjdzie taki moment, że nam się to znudzi. Będziemy jedli to do końca życia, aż umrę i tyle.
To prawda.
Pokazuję widzom tutaj, co tutaj y, opłaca się wziąć. O, to salmon grab, super to jest. O, volcano roll, to jeśli ktoś będzie w sklepie, musi spróbować. Teraz polecimy tutaj Pawłowi najlepsze nasze wybory i nagramy wam, jak będzie wyglądało jedzonko, jak przyjdzie. No, więc my, ziomeczki, zamawiamy jedzenie. I w ogóle śmieszne uczucie, że właśnie pierwszy raz mamy kamerę gdzieś, jak wyszliśmy do restauracji, w jakieś, jakiekolwiek miejsce i jeszcze nam nikt nie zwrócił uwagi, więc aż naprawdę jestem jakoś ucieszony tą sytuacją, bo ta zawsze to było po prostu takie demotywujące, że idziesz gdzieś z kamerą i... Nawet patrzcie, nawet ta kamerka jest taka mała, że ja mogę tego ziomka nagrać i on nie ogarnie.
Fajnie wygląda.
Here's the nori.
Yes, thank you.
Uh, how, have you ever tried this one? Try trying this one.
Yes.
Please explain, explain.
Yeah.
What is this?
You can explain, yeah.
I have to explain.
Yeah.
Yes.
Firstly, pick up the nori, then put the donburi inside and enjoy your bite.
So I the up and down with rice, you know?
Yeah, yeah. And then
Oh, almost, almost.
And that's it.
easy.
Yeah?
Thank you.
Thank you.
Thank you, thank you. Patrzcie, ziomeczki, jak to wygląda.
Wow.
Paweł, podjedź to proszę i przetestuj na, na blog.
Ta ogólnie to się nie dodaje soja sosu, tak kucharz zaleca, bo w środku masz sos i wasabi, bo jest to tak jak jest, as it is.
Tak? A.
Jak się wsunęło?
Jak rybka skoczyła do buzi, nie?
Jak poseł.
No tak, od jednego do dziesięciu.
dziesięć.
No. Powiedz, co teraz przyszło, nie? Spicy co? Spicy wings?
Spicy wings, no. No, do tego przyszło volcano roll, które też jest po prostu naprawdę znakomite.
Jakiś Red
Bierzemy zawsze, to jest nasza
No.
Bullek czy coś.
ulubiona pozycja, to moja ulubiona pozycja, jeśli chodzi o sushi tutaj. Ziomeczki, patrzcie, jaki przyszedł do burger wagyu, jak on soczyście, trzy burgery, jak on soczyście wygląda.
Trzy burgery przyszły, a nie jeden. Aha.
Skończyliśmy jeść, najedliśmy się do fulla, bo ledwo chodzę. Jak zawsze było dobre. Chodzimy tutaj, no zawsze ledwo chodzę, ale teraz już w ogóle ledwo chodzę.
Zawsze ledwo.
Jemy tutaj co dwa trzy dni, więc nic dziwnego, ale...
Paweł pierwszy raz przetestował. Kurwa, nie mogę teraz wziąć na Pawła, co nie?
Ach.
Blokuje mnie ta kamera.
O, tu jestem.
Ale po wczorajszym rozczarowaniu, jak mieliśmy wziąć huragany i tak dalej, ziomek nas chciał skamować, ale wiadomo, my się nie dajemy tak łatwo skamować. Żeby się lekko pocieszyć, przyjechaliśmy na gokarty, ale to nie są zwykłe gokarty jak w Polsce, które jeżdżą trzydzieści na godzinę, tylko te gokarty są zajebiste, jeżdżą osiemdziesiąt na godzinę. Od trzech miesięcy namawiałem wszystkich, żeby ze mną poszli. Każdy jest cipką, nikt ze mną nie chciał iść, tylko Paweł ma zajawę po prostu na motoryzację tak jak ja, więc no tak, a ile chciałem iść?
No przecież ja poszedłem.
Trzy miesiące. Paweł przyjechał i od razu po prostu, wiesz, zmusił, zmusił cię, nie?
Jak to wygląda? Wow. O kurwa. Co? Ja tutaj nie wchodzę. Nie chuja, patrz na to.
Tego wyrzuciło z toru w ogóle. Ten drugi prawie w niego zajebał. Ale jesteśmy właśnie po go-kartach. Tak szczerze, był to najbardziej crazy go-kart w moim życiu. Prawie dwa razy zginąłem. Raz to naprawdę.
Niestety.
Prędkość maksymalna, osiemdziesiąt na godzinę. Bąbel za mną. Jedziemy, jedziemy i ziomek po prostu wpadł w poślizg. I żeby po prostu nie zajebać w niego z pełną prędkością, to wjechałem w opony, co nas uratowało, a bąbel tylko pojechał dalej, się śmiał ze mnie. Choć prawie umarłem.
Tak, ale szkoda, że nie dało się tego dla was nagrać, bo nie wzięliśmy GoPro.
Tak.
Ale kurwa, no nie da się tego opisać słowami, jak to, bo to tak wygląda normalnie, ale jak jesteśmy w go-karcie i zapierasz osiemdziesiąt na godzinę, to nie ma to podjazdu do żadnych go-kartów, na których byliśmy w Polsce, więc jeśli będziecie kiedykolwiek w Dubaju, to na pewno trzeba tutaj pójść.
Nie, to naprawdę proper. No nie, nie, nie. To polecamy. Dobra, ziomale, idziemy odwieźć Pawła na lotnisko. Ile, Paweł, byłeś u nas na urlopie? No, Pawełek był u nas cztery dni. Jak oceniasz urlop w Dubaju? Dobrze się tu mieszka? Mógłbyś tu mieszkać? O, widzicie?
Najgorszy urlop jego życia?
Najgorszy urlop jego życia. O. Żegnamy się z Pawełkiem na lotnisku pod terminal numer trzy. Miłego powrotu do zimnej Polski, dwa stopnie już czekają na ciebie, co nie?
Miłego powrotu, Pawełku, zajebiście było. Widzimy się z Pawełkiem już w Warszawie niedługo na jego urodziny, ale wam tego nie nagramy, bo będziemy
<laughs>